Mariusz to lekkoduch. Żyje chwilą. Aspiracje ma małe, bo po co? Cele w zasięgu ręki, bo czemu nie? Monotonię codzienności ubarwia sobie wysokoprocentowym trunkiem, najczęściej spod lady. Panie kierowniku, szefowo! Słychać już z oddali. Pustelnik XXI wieku przemierza miejską dżunglę w poszukiwaniach. Poszukiwaniach czego? Po co zadawać sobie te pytania? Nie płacze nad swym losem, wręcz cieszy się, że nie musi wstawać skoro świt i pracować pod krawatem w korporacji.
Begging of you, please don't take my man.
Tworzysław. Jak samo imię wskazuje, od urodzenia był inny niż przyziemni Andrzeje, Bartłomieje, Janki czy Maćki. Mówi, że nie wie co to moda, on sam ją tworzy. Nie wie co to trendy, on je kreuje. Nie patrzy na style, on jest stylem. Zestaw obowiązkowy, który jest jego must have i must wear, to raybany, fixie, iPad, iPod, iPhone, pęknięta szybka, hipster i menel. Tak inni i tak podobni zarazem. Wąsy i butelka, siatka i ekotorba, wolność, niezależność, inność. Na tą imprezę nie musisz się stylizować. Panuje totalna dowolność, bo każdy ma w sobie nutę jednej i drugiej frakcji. Nie mówcie, że nie. Chodźcie pić w kamienicy na Starówce i pamiętajcie, to co się dzieje na Brzozowej, zostaje na Brzozowej, no chyba że wyniesiemy coś na zdjęciach.